Drugim podłużnym.
No.
Halo, halo, Wieśek, ty kurwa, co? Co?
No, gówno.
A przezywał na nas.
<laughs> No ja mówię, to kurwa tego pretensje, że nie.
Że my nie
Co masz? Czego? Ewa, patrz, siedzi tutaj, patrz, jakie od tego, ta siedzi tu. Wieśko, chodź tutaj. Kurwa, odwal się! Siulas. Ja sobie tu działkę zrobię tu, o, tamtego se tutaj zrobię. Grilla, otwarcie.
Sobie zrób.
Sobie nie, sobie nie, tu se grill się pali. O, Wiesiek, kurwa, chodzi tak i no, ręce, wyciąg ręce z kieszeni, bo ci ptok jaja poodbijo.
A po jednym się napijmy.
No, to zdrowie, pijcie.
Zdrowie.
Chociaż auto nie jeździ.
Ja pryskam na
Ja nie piję. No, to pryskaj się. No.
A która już jest godzina?
No, pół do szóstej już jest.
Kurwa, jak kurwa, Krzysztof. Pięknie.
Mary, uśmiech.
A przestań.
Malujesz się. O, tak.
Dasz rady? Ale to jest też fajne.
W dupę mnie pocałuj, o.
No nie, Serce ci zrobię.
To jest fajne.
O.
Dobrze, serce. Minuta 22.
Jutro już jestem w telewizji.
Jutro będziesz w telewizji, Mary, z tą dupą wyciętą.
No.
Ten rower twój stary.
Od rowera mojego to się
Fajny.
Tutaj jeszcze zrobimy tu.
No.
Ten Wiesiek, jakby, dobrze, że Wiesiek nie myje tego, nie? No. Wiesiek nie myje tego. Zdrowie!
No, zdrowie.
No, podnoś te kieliszki, Mary.
Jeszcze po jednym.
No.
Zdrowie.
Zdrowie, zdrowie.
Leje.
Tak.
Deszcz będzie lał za chwilę.
No.
Ale
Też?
No.
A sobie jeszcze nalej. Maniek, twoje zdrowie, gardło nasze, jak nie.
No ja se tu gra, znaczy, na te imieniny, żebyście zdrowi byli i szczęśliwi, żeby wam wszystko w nocy stało, w dzień wisiało, w nocy stało. Zdrowie, Wiesiek, tak.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności.
100 lat, 100 lat.
I no.
No. Żeby te drzewka mi za 3000 tu przywiózł. Żebyś mi przywiózł te drzewka za 3000 tu na tą działkę.
Aha, chciałbyś.
Ciu, kurwa, bo to pójdzie w świat. Nie ma drzewek żadnych, cicho.
Daj.
Hamuj, hamuj.
Patrz, jakie tu se te róże.
No, jeszcze Wieśka nagra.
<laughs> Tak.
Już mi nagrał.
Tak, pójdziesz do zwolnienia, kurwa. Tak. Pójdziesz do zwolnienia, przecież to nigdzie nie idzie coś ty.
No, a jak wyślesz?
A coś ty. A przecież nie wysyłam to, coś ty.
Głosy by poszły wszystko.
No, nie pójdą nigdzie.
Dziękujemy za towarzystwo.
Drogę temu trampki.
Panie Marciu, jedna sprawa.
No.
Jeszcze pojedzie, bo pojedzie.
nie, pani nie, Nie.
A, no, no.
Bo jeszcze policja będzie.
A, tak. I tak będzie.
Wiesiek mandat zapłaci. Niech płaci.
Wiesiek mi stanął na rowerze.
Ej, bo szprychę pani spije przecież.
Jak szyny?
Szprychę, idioto.
<laughs>
Idiota.
Wiesiek też miał opić.
Nie chcesz?
Nie,
ale wody, wody muszę mieć, bo ja nie umiem tak.
wody
Jak się pani nie brzydzi, to...
Nie, ja sobie swoją.
Czystą pani
chce. Czystą, ja nie chcę soku. No i co, Maniek, pijesz ten syrop? Odpiórczej się! Ci nakopię do dupy.
A później się będzie śmiał z nas.
No.
No, on będzie się śmiał z nas.
A, to u niego normalne.
Będzie się śmiał z nas.
Pijesz syrop?
Piję.
No i co, przechodzi kaszel?
Przechodzi.
Masz syrop tu. Masz tu syrop.
Dzięki.
No. Mlecza?
No.
A, mlecza. Ja też mam.
Mniszka?
Mniszek.
Mniszek.
Siostra mi zrobiła i dała. Też mnie
Maniek, bo ci nakopię do dupy.
Zdrowie, Fery.
Jak ja się nie lubię.
Dziękuję, dziękuję, baba. To by mnie już tam było. Na razie. Trzymajta się. Pozdrawiam, do widzenia. Bye, bye.